Witajcie w przeglądzie nowego snapshota dwadzieścia trzy W szesnaście A. Po tygodniowej przerwie Mojang uraczyło nas przyjemnym, moim zdaniem, snapshotem, który wprowadza sporo przyjemnych poprawek, ale najbardziej zauważalne są związane z nową strukturą, jaką są ruiny szlaku. Mam nadzieję, że przegląd wam się spodoba, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, by być na bieżąco, a teraz zaczniemy. Dziś zaczniemy od bardzo przyjemnej zmiany, a mianowicie wieśniaki, które od jakiegoś czasu były w stanie zbierać nasiona wywąchiwane przez sniffera, od dzisiaj będą w stanie również je zasadzać. Wbrew pozorom to sporo zmienia, ponieważ dzięki temu możemy robić automatyczne farmy tych kwiatków, gdyż sniffer je automatycznie wykopie, te trafią systemem do wieśniaka, a wieśniak je zasadzi, a potem już wystarczy tylko w jakiś sposób te kwiatki usunąć. Moim zdaniem bardzo przyjemna sprawa. Nienawodnione pola uprawne, na których rosną kwiatki pochodni, więcej nie zmienią się już w ziemię. Wcześniej wyglądało to w ten sposób, że w przeciwieństwie do innych upraw, nawet jeżeli te kwiatki rosły na zaoranej ziemi, to ta z czasem w ziemię się zmieniała. Teraz to już jest przeszłość. Mieliśmy w Minecraft pewną niekonsekwencję, mianowicie kamienne guziki bardzo szybko byliśmy w stanie niszczyć, ale blackstone'owych już nie. Na szczęście w tym snapshocie zostało to poprawione. W końcu guziki są takie, jakie być powinny. Kilku zmian doczekały się sensory zwykłe, jak i skalibrowane i od tych drugich zaczniemy. Po pierwsze, zmieniła im się tekstura. Wcześniej była dosyć bedrockowa, a teraz jest bardziej jak na Javie, czyli nie jest spłaszczona. Również powrócił drobny cooldown w sensorach. Wcześniej niemal ciągle one działały, jeżeli docierały do tych wibracji. Teraz, jak widać, jest drobna chwila odetchnienia. Kilka zmian związanych ze snifferami. Jeśli nakarmiliśmy sniffera podczas wywąchiwania przez niego nasion, ten po wykopaniu zostawał przez jakiś czas, jak widzicie, w bezruchu. Kompletnym bezruchu, ani nawet nie wstał, ani nie zatrzepotał uszami. Przez bardzo, bardzo długi czas. Sniffer mógł wywąchiwać nasiona nawet mając na sobie efekt lewitacji. To też zostało naprawione. A transportowanie Joe będzie zdecydowanie przyjemniejsze ze względu na to, że od teraz ten może wsiadać do wagonika. Umiejscowienie spleszy zostało zmienione w związku ze zmianą logo w poprzednim snapshocie. Tak wyglądało w czternaście A, a tak prezentuje się to w szesnaście A. Jak widać, splash jest delikatnie niżej, żeby nie zasłaniać tak dużej części logo.
A skoro przy splaszach już jesteśmy, pojawiło się kilka nowych. Po polsku brzmią następująco. Ten piasek jest sus. Pamiętaj o umyciu zębów. Posiada działające regały. Niuch, niuch i umieść wiszący znak tutaj. Mamy też zmiany związane z ikonkami, a mianowicie pełna wersja Minecrafta od teraz będzie miała ikonkę ziemi z trawą, natomiast snapshot będzie to zwykła ziemia. Uważam ten dobór za dość kontrowersyjny i myślę, że crafting w przypadku snapshotów, który raczej sugeruje, że coś jest tworzone, tak jak snapshoty, czyli nadchodząca wersja, zdecydowanie bardziej do takich snapshotów to pasowało. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Znane dotychczas nam odłamki ceramiki zmieniły swoją nazwę. Jak widzicie, to już nie jest Pottery Shard, tylko Pottery Sherd. Teoretycznie jedna literka, ale zmiana jest faktycznie tutaj dość zasadnicza. Shard, jak dobrze wiadomo, oznacza odłamek, ale sherd to już jest czerep. Zgodnie z definicją z Wikipedii, czerep skorupa ceramiczna, stanowiąca właściwą ściankę przedmiotu, wypalona, lecz nieszkliwiona. Choć zmiana wydaje się być tylko w jednej literce i faktycznie taka jest, tak mimo wszystko w nomenklaturze archeologicznej słowo sherd zdecydowanie bardziej pasuje, więc brawo Mojang za research. Podczas szczotkowania bloków, jeżeli na naszej drodze natrafiliśmy jakieś itemki, proces szczotkowania, jak widzicie, zostawał w dziwny sposób przerwany. To też naprawiono. Przejdźmy teraz do zmian związanych z nową strukturą. Ciekawostka. Teren dziwnie wyglądający przede mną jest to właśnie w pewien sposób wygenerowana struktura, która oczywiście nie może być całkowicie odkryta, więc generator w ten sposób zakrył ją kamieniem i ziemią. A żeby nie być gołosłownym, zobaczcie, że wewnątrz faktycznie znajdują się bloki struktury. Przejdźmy zatem do faktycznych zmian. W ten sposób prezentowała się struktura jeszcze w snapshocie dwadzieścia trzy W czternaście A i jak widać mamy tutaj sporą ilość piachu, ale od dzisiejszego snapshota już po pierwsze piasku nie znajdziemy, natomiast zamiast niego znajduje się tutaj gigantyczna ilość żwiru oraz jak widzicie ziemi. I uważam, że ta zmiana jest naprawdę sensowna, głównie ze względu na to, że ta struktura pojawi się na biomach, gdzie zazwyczaj albo piasku nie ma w ogóle, albo jest tylko w śladowych ilościach. Dlatego pojawianie się tego bloku w podziemiach nie miało za dużo sensu. Ścieżki, jak widać, są wypełnione żwirem oraz ziemią. Również żwir jest tutaj w wariancie podejrzanym, dzięki czemu zdecydowanie więcej przedmiotów z takiej struktury wyciągniemy. Zmiana jest też o tyle przydatna, że wielu graczy, eksplorując tę strukturę, ze względu na to, że tunele były wypełnione kamieniem, pomijali tamtą część struktury. Teraz, kiedy przed nami będzie dużo żwiru i dirta, będziemy wiedzieli, w którym kierunku się kierować, żeby kolejne pomieszczonka móc odkryć.
A skoro o pomieszczonkach już zacząłem, to tych zostało kilka usuniętych i kilka zmienionych. Na przykład pomieszczenie, gdzie mieliśmy wiele stacji roboczych, już nie istnieje, ale w zamian otrzymaliśmy troszeczkę inaczej wyglądające również z piecykami i stołem kowala, ale pozostałe stacje robocze niestety zniknęły. Pomieszczonko ze wzorem, jak widzicie, było puste. Teraz doszła jedna drabinka oraz jedno krosno na środku wzoru. W kwestii wieży zawsze skrzyżowania wyglądały tak samo, czyli były zbudowane najczęściej z bloków utwardzonej gliny oraz oczywiście z cegieł z utwardzonego błota. Teraz zaimplementowane zostały ciekawie wyglądające łuki zrobione z cegieł. Tak samo w wieżach nie występowała żółta oszklona terakota. Wcześniej była pomarańczowa, ale teraz pomarańczowej już tutaj nie znajdziemy. Przejdźmy teraz do kilku nowych budynków. Pierwszy z nich widzicie teraz na ekranie i jest to prosty budynek głównie składający się z cegiełek z błota oraz pomarańczowej utwardzonej gliny, a w środku znajdziemy crafting. Są również małe budyneczki troszeczkę przypominające iglo, a w środku zazwyczaj znajdziemy kamień szlifierski. Budynki takie też występują w innym wariancie kolorystycznym utwardzonej gliny. Jest też wariant wyższy bardzo podobnego takiego domku, a w nim znajdziemy u góry stół kartografa. Krosno pojawia się nie tylko w dużym pomieszczonku z wzorem, ale również w zdecydowanie mniejszym, jak widzicie tutaj. Jedna z ruin charakteryzuje się ścianą z niebieskiej utwardzonej terakoty. Jest pojemnik z czerwonej utwardzonej gliny, a także pomieszczonko, w którym występują wcześniej nie znajdujące się w tej strukturze murki. Również bardzo rzadko pojawiają się kompletne ruiny różnych pewnego rodzaju części tej struktury, po których, no nie da się ukryć, ciężko w ogóle próbować interpretować, czym to w ogóle wcześniej mogło być. Tak samo jak tutaj to pomieszczonko, w którym znajduje się, jak widzicie, krosno. Nowością są też w ruinach generujące się zgaszone ogniska, w tym przypadku aż trzy naraz. A na koniec zostawiłem chyba najbardziej bolesną rzecz. Mam tutaj na myśli ewidentne nawiązanie do pierwotnej archeologii. Jak widać, mamy tutaj dwa bloki węgla, gdzie po bokach znajdują się ceglane schodki. Identyczna konstrukcja była zaprezentowana nam na Mineconie, gdy prezentowano archeologię i ten blok został podpalony, by gliniany dzbanek został utwardzony. Kto wie, być może jest to tylko mrugnięcie oczkiem do nas graczy, że takie coś mogło być w Minecraft, a być może kiedyś ta część struktury będzie zawierała albo słynny popękany dzbanek, który jak dobrze wiadomo teoretycznie znajduje się w grze, albo nawet będziemy mieli tutaj zwykłe surowe dzbanki z gliny. Oby Mojang coś takiego dodało. No nic, moi drodzy, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że przegląd jak i snapshot wam się spodobały. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się. Cześć!